Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj ponownie Get Ready, tylko że dziś zrobimy twarz, włosy i no, stylizację. No i chodźcie ze mną oczywiście, <laughs> jeśli macie ochotę obejrzeć. I słuchajcie, dziś potrzebowałam totalnie, totalnie rozświetlenia, po prostu czegoś, co sprawiłoby, że moja twarz będzie wyglądała dobrze, bo byłam po nocce, w sumie po dwóch nockach, tak, byłam mega niewyspana i w ogóle jakiś dramat. No i tak, nałożyłam pierwsze co bazę, jest to baza z Astora. Jak widzicie, ona daje troszeczkę taki dziwny, no, dziwne wrażenie na twarzy, jakaś taka bardzo różowa się zrobiła, ale w każdym razie daje fajny efekt, bo daje taki efekt rozświetlenia. No i kochany ASTOR Perfect Stay dwadzieścia cztery to jest ten podkład, który ja po prostu uwielbiam, do znudzenia Wam pokazywałam. Nowy <laughs> gość programu, czyli jak widzicie Makeup Sponge. Jest to moja nowa gąbeczka. Tutaj mam zwilżoną swoją, tamta była mojej mamy. Tutaj Wam chcę pokazać, że no mimo prania ona się nie dopiera. No ma piękny kolor, taki jasny, ale niestety no nie dopiera się po prostu i no co zrobić, trudno. W każdym razie tak, wracając do podkładu, jak wiecie, ja go kocham, uwielbiam, nałożony gąbeczką po prostu daje przepiękny efekt na buzi. Kupiłam sobie go ostatnio na promocji w Rossmannie minus czterdzieści dziewięć, no i jestem oczywiście zadowolona i szczęśliwa z tego też powodu. Kupiłam go u nas, u nas nie było i kupiłam go aż w Opolu, no i całe szczęście, że tam był, dzięki miłej pani go mam, także bardzo, bardzo się cieszę. Nakładam go gąbeczką i widzicie, że on nałożony troszeczkę daje naprawdę takie fajne i krycie i fajnie wyrównuje koloryt i wygląda po prostu pięknie. Brwi, brwi, e, chciałam powiedzieć standardowo, ale nie standardowo, bo e, zaraz Wam pokażę, robię je produktem z Alverde właśnie. Używam lustereczka Bourjois z tego tuszu Volume Rival, która po prostu jest no, genialny, genialny gadżet. E, tutaj jedną brew zrobiłam, e, no i troszeczkę wyczesuję, jak widzicie, początek, bo e, zawsze mam problem z tym początkiem, żeby tak, wiecie, fajnie to wyglądało. Nie chcę, żeby to był taki jeden kolor na całych brwiach, tylko żeby to, wiecie, stopniowo było nałożone. No i oczywiście Brow Design w numerze zero trzy to jest produkt z Bourjois, oczywiście maskara do brwi, którą po prostu uwielbiam i no, jest niezastąpiona w tej chwili. Nie wiem, czy cokolwiek jest w stanie przebić, przebić ten produkt, no jest po prostu genialny. No, brwi oczywiście są super. Zobaczcie, one praktycznie wyglądają identycznie jak kolor moich włosów, odrosty. Nawet teraz widzicie, dziwnie zaglądam, dziwnie na nie patrzę. Tak, dość ciemne wyszło, ale przy całym makijażu będzie ok. Jako bazę na całą powiekę nałożę, widzicie, kolor Tattoo, jest to seria matowa, Creamy Mattes w kolorze zero dziewięćdziesiąt trzy. Ja miałam, <laughs> można powiedzieć miałam, mam dalej wybity palec, widzicie, krzywie się tutaj jak odkręcam opakowanie, bo no jeszcze niestety bardzo, bardzo mnie boli. W każdym razie tak, ten produkt daje fajne krycie, fajny pigment, jak widzicie, bardzo, bardzo go lubię. Niestety z czasem stał się bardziej tępy i no, dosyć ciężki do, do, do roztarcia na powiece, no ale mimo wszystko dalej mi służy. To wszystko zagruntuję sobie, to jest dokładnie puder Skin siedemdziesiąt dziewięć, seria taka B B, od tych kremów po prostu B B. Jest naprawdę świetny, kosztuje kupę kasy, bo dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale naprawdę się opłaca i szczerze Wam go polecam. On ma aż S P F trzydzieści, daje takie lekkie krycie. Dobra, dalsza część makijażu to paletka Sephora. Robiłam Wam chyba test, pokazywałam Wam tą paletkę w akcji. No i tutaj przypomniało mi się, że przecież no, nie nałożyłam żadnego jasnego e, koloru, a więc też korzystam z tej paletki, ten kolor taki nudziakowy, jasny. W ogóle ta paletka jest bardzo, bardzo fajna. Nie wiem, ile ona kosztuje regularnie, no ale w każdym razie naprawdę jest, jest bardzo, bardzo fajna. Ona wygląda troszeczkę jak notes, ma lusterko, cztery kolory, tam widziałyście róż i, i bronzer, więc taka, wiecie, podręczna do ręki czy w podróży super się może sprawdzić. No i nakładam brąz, zrobię sobie taki ciemniejszy makijaż. Takie to będzie pourodzinowe get ready, bo e, tak, bo no to <laughs> zrobiłam na, jak to się mówi, nazajutrz urodzin? Dobrze mówię, czy źle to powiedziałam? W każdym razie e, po urodzinach, o właśnie, zrobiłam sobie w swojej urodziny, nic nie robiłam konkretnie, bo e, szłam na nockę, byłam po nocy, więc nie było sensu się w ogóle nic robić, no ale postanowiłam sobie, że po urodzinach troszkę zaszaleję z makijażem. Zresztą wiecie co, chciałam Wam zrobić tak naprawdę taki jesienny get ready, ale no zaczęłam nakładać, jak to zwykle u mnie bywa, nałożyłam, nałożyłam i <laughs> wyszło co wyszło. Także dokładam sobie tutaj takiego brązu z tej paletki, on jest przepiękny, jest tak mocno napigmentowany. Jak go nałożę, tak widzicie, w takiej większej ilości, to daje dość mocny pigment, ja go później porozcieram, więc on troszeczkę e, straci na intensywności. Mi to osobiście nie przeszkadza, bo później zobaczycie w dalszej części, że dodam sobie mm, jeszcze kolorku takiego no, czarnego, czarny pomieszam z brązem i będzie to takie mocniejsze, bardziej napigmentowane. No ale w każdym razie tak, taki mocniejszy makijaż sobie zrobiłam. Tutaj rozcieram oczywiście moim ulubionym pędzelkiem, też Wam mówiłam w poprzednim Get Ready, to jest, nie wiem, już nie pamiętam, bo mi się pozmywały wszystkie napisy na pędzlach. Chyba H siedemdziesiąt siedem z Hakuro, naprawdę jest świetny, uwielbiam go. No i tutaj nakładam kolor z, z Bourjois, jak widzicie zero dwa i to jest taki fajny nudziakowy, różowy, złoty kolor, taki perłowy w samym wewnętrznym kąciku, w celu rozświetlenia oczywiście. E, musicie mieć ten kolor, jeśli po prostu uwielbiacie makijaż, to taki kolor to jest takie must have w makijażu. E, tutaj oczywiście, e, oczywiście, albo nie oczywiście, na środek powieki dam sobie pigment z Maka w kolorze vanilla, który jest po prostu, no naprawdę, naprawdę jak nie widziałyście, to koniecznie zajrzyjcie chociaż do Maka, żeby sobie zobaczyć go. On, e, no wiecie co, niestety kamera tego nie odda, światło to było tak tragiczne, bo ja się malowałam około godziny piętnastej, szaro, buro i ponuro, więc no niestety nie mogłam Wam oddać w ogóle, w ogóle koloru tego, tego pigmentu. On się po prostu mieni na, na przepiękne kolory różu, fioletu, złota, no jest po prostu genialny, genialny, właśnie uwielbiam go tak wklepać sobie. Widzicie, nawet na sucho nie osypał mi się jakoś i mogłam go spokojnie sobie wklepać palcem, ale tak wiecie, dość mocno, żeby on faktycznie przykleił się do mojej powieki. No i tak jak Wam mówiłam przedtem, że domalowuję, dodaję sobie troszeczkę takiego ciemniejszego kolorku w zewnętrznym kąciku, żeby jednak ten makijaż zyskał takiego trójwymiaru. O, ostrość już mi zaczyna uciekać, już się troszeczkę robiło bardziej ponuro, no i niestety jakość filmiku nie będzie za, za dobra w dalszej części, więc to mi wybaczcie, ale już niedługo będzie lampa, także <laughs> mam nadzieję, że wszystkie te problemy znikną. Um, tak, także makijaż, jak widzicie, taki ciemniejszy mi wychodzi na dolną powiekę, nałożę takie dwa brązy i troszeczkę takiego ciemniejszego brązu. Ja uwielbiam tak przyciemnić sobie powiekę jeszcze przy takim ciemnym makijażu, żeby, wiecie, powiększyć jednak to oko. E, tutaj chyba mi się w ogóle, tylko nałożę jeden kolor i później mi się, nie wiem dlaczego, urwało. Czy, ach, już pamiętam, e, nie miałam karty na pamięci, karty e, pamięci na karcie, o tak właśnie, na kamerze i to mi urywało, ja tak kasowałam jakieś tam filmy, które były stare i <laughs> nagrywałam i dogrywałam. Także tak, tutaj jeszcze dodam później tego, tego brązu. Rzęsy wytuszowałam dwoma tuszami, Volume Rival, ten, który trzymam w dłoni i korzystam z lusterka i później poprawiłam wszystko mm, maskarą z Miss Sporty. Jak ona się nazywa, to już nie pamiętam, pokażę Wam za chwilę oba te tusze. Zobaczcie, jakie one dają piękny efekt na, na, na rzęsach. Och, no uwielbiam. No i właśnie ta uciekająca ostrość. O właśnie, tu macie tusze, jeden i drugi, sto procent Rock, Pump Up Booster i ta maskara kosztuje chyba około trzynastu złotych w regularnej sprzedaży, więc nie ma tragedii. Polecam Wam, jeśli lubicie taki mocny efekt na rzęsach. E, tutaj daję sobie korektor, e, wracam często, bardzo często jakieś tam mam inne epizody z innymi korektorami i wracam często właśnie też do tego. Uwielbiam, to jest jak na razie, naprawdę jak na razie najlepszy korektor, jaki ja miałam. Kryjący, rozświetlający, taki naprawdę, który daje efekt, który naprawdę coś robi, no właśnie, tam gdzie chcemy go nałożyć. Pudry O dwa i tutaj ten różowy używam pod oczy, właśnie ja go lubię, dlatego że bardzo dobrze gruntuje, może nie daje jakiegoś takiego stuprocentowego matu, ale jednak dobrze gruntuje i używam często go pod oczy. Widzicie zresztą, jaki on daje kolor. No a na resztę twarzy Kryolan, jak widziałyście. Tutaj sięgam po doktor Irene Eris i mam takie trio, rozświetlacz, róż i bronzer. Jeszcze chyba nie używałam, jeszcze chyba nie zdarzyło mi się używać całego tego produktu. Tutaj skorzystam z rozświetlacza w celu rozświetlenia wewnętrznych kącików. On dosyć ma taki intensywny zapach, zresztą nawet widzicie, że ja wąchałam, <laughs> bo jakoś tak mocno poczułam go. I on niby tu w kąciku dał taki mocniejszy efekt, ale później nałożę go też na, na kości policzkowe i już ten efekt nie będzie taki, taki mocny. Ja tutaj chciałam jednak w tym makijażu, żeby coś tam takiego mocniejszego się, się zadziało. A nawet tutaj nie pokazywałam, jak go nakładałam. Także tak, także nałożyłam go też na szczyty kości policzkowych. O, widać, że on się mieni, ale jednak nie jest jakiś taki intensywny, jakoś coś mocniejszego potrzebowałam. No ale już trudno. Bronzer oczywiście widziałyście od z Rimmela, Kate Moss, no mój jak na razie ulubiony. I tutaj już światło w filmiku jest tak beznadziejne, że aż mi wstyd Wam to pokazywać. Ale no już uznałam, że jak nagrałam tyle materiału, no to szkoda, szkoda filmu. Także wybaczcie, przymknijcie oko. No i mam nadzieję, że, że nie będzie to jakimś wielkim problemem. Tak jak mówię, no już Muszę znaleźć jakąś lampę odpowiednią, już zamawiam, także no już niedługo będą filmiki w lepszej jakości, także mam nadzieję, że wszystko, wszystko pójdzie w lepszą stronę. Na usta nałożyłam szminkę z Miss Sporty, B B, B B Cream czy B B Nude to się nazywało. Pokazywałam Wam też ją kiedyś już w filmiku. Wszystko spryskałam sobie mgiełką z Inglota, ona jakoś mocno może nie utrwala makijażu, ale jest taka e, ściągająca mocno mat z buzi, a ja potrzebowałam, tak jak Wam mówiłam na początku, rozświetlenia. No i właśnie też sobie takiej mgiełki użyłam. E, Włosy, włosy już miałam uczesane, widzicie, poszłam na łatwiznę, już przy Was nie czesałam, zrobiłam sobie po prostu koka, e, takiego zwyczajnego, prostego. Uwielbiam takie fryzury od czasu do czasu, wiecie, po rozpuszczonych włosach e, sobie spiąć e, je do góry. No i niestety e, efektu końcowego Wam oddać nie mogę, bo światło się tak zmieniło, że no jest strasznie, strasznie nie widać w ogóle tego pigmentu z maka, makijaż się zlał, no ale mam nadzieję, że, że mimo wszystko <laughs> filmik Wam się spodoba. E, tak, także całość tak, tak wygląda, strój tak bardzo prosto i myślę, że też kojarzy mi się on z jesienią, czyli taki szary melanż i czerń. <laughs> Jak widzicie, bluzka pochodzi z e-boutique, buty to też są z e-boutique, dam Wam na dole linki, spodnie chyba z Romwe albo z Shein, już nie pamiętam dokładnie. No i tak, moi drodzy, się całość prezentuje, tak to wyglądało. Ja, I co? Ja Wam pięknie dziękuję za uwagę, za to, że spędziłyście ze mną te kilka minut. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to kciuki w górę. Ja się z Wami żegnam, całuję mocno, buziaki, hej!